Witam Was bardzo serdecznie w następnym odcinku z serii Sniper Elite. W tym razem, z tego co pamiętam, chyba nie było żadnego wprowadzenia super tajnych top secret notatek, ale nawet jeśli było, to dużo tam nas nie ominęło. Tym razem jesteśmy w Reichstagu. Chyba to tak się wypowiada. Z tego co widzę, życie przeszło dalej. I z tego co zdążyłem się już zaobserwować, to Niemcy tutaj nie są naszymi przyjaciółmi. Dlatego dowiedzmy się, jakie mamy cele. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale sytuacja jest napięta. Tam widzę dziurę w murze. Z tego co pamiętam, to przez taką dziurę da się wejść. Tylko że rodzi się pewien problem, że wróg patrzy. Chyba dobrze by było nie wywołać alarmu, ale nie wiem, na ile to będzie możliwe. Tak w sumie dobrze chyba będzie wspomnieć, że mechanika gry pozwala na wybór prędkości czołgania się. Jak łatwo domyśleć się, będzie się powtarzać teraz. Im wolniej się czołgasz, tym trudniej cię wykryć. Dobra, odwrócił się, można przyspieszyć. Tam mam jakiś bunkier. Jak na razie jest pusty. O, ale z tamtej strony ktoś się... Dlaczego to się powtarza ciągle się? Dobra, wykorzystamy tą miopę. O! Koleś patrzy w naszą stronę. Lepiej zwolnić i wejść do środka. Okej, jesteśmy. I co dalej? Kompas podpowiada nam, żeby pójść w tą stronę. No to skorzystamy z tej podpowiedzi. Sprawdzimy, ile mamy amunicji. A? Ej, ale ja nie strzelałem. Ej, what the... A, dobra. Było powiedziane, że Ruscy będą próbować taktyki uderz i uciekaj.
Russian Germans have broken through. Well, at least it will help distract the Germans From noticing me.
Więc wykorzystajmy to i przedostańmy się dalej. A niech walczą. Co jest? Kto mnie wykrył? To jest smutne, bo ja nikogo nie widzę. Możliwe, że to są te zabłąkane ale trafiają mnie. Kto to jest? Skąd on strzela? Niedobrze. Stamtąd, stąd. Nic tu nie widzę. Kurde, no rzeczywiście, naprawdę. Prawdopodobnie są to snajperzy, ale... Dobra, szybko załatwimy sprawę. To podobno jakieś C4 powinien mieć. Bomba czasowa chyba z tego co wiem powinna wystarczyć. Szybko zebrać amunicję. 10 minut? Ustawić czas. Podłużymy na 5. Dobra, podłużyłem piąteczkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy w ogóle przeżyję tą akcję. Skorzystamy z bandaży. Przydadzą się. Jedziemy dalej. Z tego co wiem, pomnik jest w ogóle po drugiej stronie. A tam biega jakiś Niemiec. No ale tłuką. Mam nadzieję, że mnie słychać dobrze. Nasz super agent Peter Mauser wykonuje swoją kolejną niebezpieczną misję. Miejmy nadzieję, że nie spotka zbyt dużego oporu po drodze. Bo każdy opór kosztuje mnie prawdopodobnie życie. Kurde, ktoś tam pruje ciągle, to musi być sniper. O, widać wroga. O, tego to już będzie trzeba zlikwidować. Bo on będzie zagrożeniem dla naszej misji. O, ale mam puls wielki.
Jak ktoś chce, to trafi zawsze. Już mnie wykrył. Chociaż mnie nie widzi w ogóle, ale do mnie strzela. Między oczy. Dobra, idziemy dalej. Liczę na to, że w sumie powinienem wymienić karabin, bo Rusków pewnie tutaj za wiele nie znajdę, żeby amunicję mieć. 8 naboi, ale mam trochę amunicji w plecaku, więc przeładujemy. Zapiszemy po raz kolejny i lecimy dalej. Pomnik, jest już widać pomnik, chyba widzę tam przeciwnika nawet. <clears throat> Z tego co widzę, to nawet może być dosyć szybka misja, ale to nie, oni nie dadzą tej radości nam. I prawdopodobnie tyle jeszcze dodatkowych misji wymyślą, że zaboli nas nie tylko głowa. Słychać strzały z bliska, ale wroga nie widać i to jest najgorsze w tym wszystkim.
Right where it should be. Let's see what's been left for me.
A no, jak zwykle zostało pewnie bardzo wiele. Przeciwlotniczego. Czyli to działo było tam z lewej, ale to chyba będzie drugie. A jest, widzę, widzę, widzę. Puls nie pozwala mi na takie akcje. Skąd? O jest! On stamtąd pruje skubany. Dostał trafienie i co, i zginął już? Wiatr? Nie wieje wiatr, ale do głowy dostał. Omskło, ale zginął. Ktoś jeszcze? A oni leżą! To może dlatego mogłem go nie zauważyć. Uj, znowu między oczy, proszę państwa, co za trafienie.
The Russians are being pinned down by that AA gun's fire. As long as it's holding them back, I'm blocked in too. That gun crew has to go.
O, ale rzeźnia. Company of Heroes można też poznać taką siłę rażenia przeciwlotniczych dział niemieckich. Ale jakby nie patrzeć, wszystkich strażników. Ja się zaopiekuję tym działkiem. Ciekawe, czy można trafić w tą lupę. O, można. Miło.
W sumie miał być Jopa, ale... I wszystkich strażników. To może być problem. Przez co rozumiecie wszystkich strażników? Tych ludzi też? Co prawda widzę, że puls mam dobry, ale jednak... O! Tam mamy Rusków. Trochę smutne, bo nie mamy ten niemiecki mundur, ale jednak Niemcy stali się naszymi wrogami teraz. Uuuu! Ten mnie wziął z zaskoczenia. Aha, i przejął działko. Mam nadzieję, że nie zwróci na mnie uwagi. No, dobrze. A niech tam sprząta, jak chce. Skąd? O kurde. Tego się nie spodziewałem. To trzeba go zlikwidować. Może strzałem w nogę. Dobrze, 3 strzały w nogę. Cel zdjęty. Dobra, biegną następne Rumuny z Niemiec. No strzelaj. O, no i zgubiłem go. Ale cel się zmienił. Dobra, odpuszczamy sobie tą walkę i uciekamy. Co prawda nie biegniemy za szybko, ale... No, mamy wroga. Temu nie można odpuścić. Był zbyt blisko i był dużym zagrożeniem. Może wspomnę, że nagrywam to po zakończeniu roku, wiecie, matura i te sprawy. I trochę nie czuję się na siłach, ale odcinek musi być następny. I co, to wszystko? Widzę, że to była dosyć krótka misja i prawdopodobnie muszę się z wami... O, a jeszcze nie. I prawdopodobnie teraz mogę się z wami już pożegnać i zaprosić was na następny odcinek. Nie, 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 dobrze. Ale zanim to zrobię, użyję apteczki. I jak już wspominałem, prawdopodobnie mogę się z wami pożegnać i zaprosić was na następny odcinek z serii Sniper Elite.